Siemano, witam wszystkich z tej strony Ender Diamond. Nie wiem, czy jeden bzdurny odcinek z rekompensu... Yy, będzie rekompensatą za to, że tak długo nie było odcinka. No ale to tam. Tutaj jest nowa gra, którą ogarniam. Grałem w nią chyba trzy lata temu i nadal się rozwija. Jak pięknie. Co to jest? What is this? What is this? Imperium Maćka, nie nazywam się Maciek. Mhm. Zbrojmistrz, ale się tu pozmieniało. O kurde. Ej, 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 internet pokazuje swe młości. Jedynie dla twej miłości. No ale co z tego? Zobaczymy, co jest na górze. Zawsze były te wszystkie takie porozwalane koszyki. Ja musiałem je zawsze naprawiać, jak to mnie wkurzało. Czemu to się nadal zacina? Czemu to się zacina? Przestań się zacinać. Nie. Dobra. Mimo wszystko, fuck them everything about. Kurde, mam to, co to jest? Hello. Dobra. Co by mu odpisać? No to co to? Jakiś list do mnie przyszedł? O! A no tak, jeszcze... Ja pamiętam, komu to konto oddałem chyba. A tak! O, widać, że gra na moim koncie. Bo trzynaście godzin temu. To dość niedawno. Jak on się nazywał? Stachel! Właśnie, Stachel gra. <laughs> On ma w dupie, czy gra dobra, stara, czy dla dzieci, czy nie. On sobie gra we wszystko, co tylko można. Teraz mu trochę przykrzę życie. Rala, spoko. Um. Okej, damn fuck it. Zamek Trop. Dobrze. A więc z tego, co pamiętam, jak to się robiło? Mój rekord to był chyba czterdziesty i mi się odechciało już grać. Dobrze. E, chodźmy zobaczyć tutaj. <gasps> Jo, piękne! Ale fajnie to teraz zrobili. Ja miałem takie narysowany tutaj taki zamek wcześniej, a teraz to takie trzy D bardziej powstało. Nie, to takie gówno za moich czasów. Raczej cztery <laughs> lata temu. No ale co tam. Przestań. Głupie. Dobra. Mm. Co by tu porobić? Pamiętam te fajne... Jak to się robiło? O, już pamiętam. Wywiady. Tutaj chyba. Eee, dziewiętnaście procent. Dobra. <clears throat> Co by tu... Jakby to rozwalić?
osiem minut dość niedługo. <laughs> Jakie mamy wojsko? Błagam nie najgorsze, błagam nie najgorsze, błagam nie najgorsze, błagam nie najgorsze. Tylko nie najgorsze. Tylko nie najgorsze, oby nie najgorsze, tylko nie najgorsze, tylko nie najgorsze. Dobra, trzymajmy kciuki. Zobaczymy werbunek. Przegląd jednostek. Dobra, spoko. Do zobaczenia i cześć!